Bajki jak dawniej. Słuchowisko dla dzieci. Cześć! Dziś czwartek, 3 lipca, szósty dzień wakacji. Przed tobą jeszcze 60 dni letniej przygody. Imieniny obchodzą dziś Joanna, Tomasz i Anatol. Może warto powiedzieć dziś do Asi lub Tomka miłego dnia? To takie małe słowa, a tak bardzo miłe. Słońce dziś wstało o 4:30, a zajdzie o 20:53. Przed nami dużo dziennego światła i czasu, dużo przestrzeni na bycie sobą. Dziś ogłaszamy Dzień Małej Odwagi, bo każda, nawet najprostsza rzecz, którą robisz sam, to odwaga. Karol ma 8 lat i zazwyczaj nie lubi robić rzeczy sam. Przywykł, że na każdym etapie dnia zawsze mu ktoś towarzyszy. A to mama, a to tata, babcia albo dziadek, a czasem ciocia Irena albo kot o imieniu Plamka. Kiedy ma zrobić jakąś czynność sam, szybko się zniechęca, a czasem nawet czuje strach. Dziś Karol obudził się znacznie wcześniej niż zwykle. Była 5 rano i wszyscy domownicy jeszcze spali. Wyszedł z łóżka i poszedł w kierunku sypialni rodziców, a kiedy już był pod ich drzwiami i wyciągał dłoń, żeby zapukać do drzwi, zauważył, że o poranku w domu panuje niesamowicie przyjemna cisza, taka, której nie słychać o żadnej innej porze dnia. I wtedy postanowił, że nie chce jej burzyć, bo jest w niej coś tak bardzo przyjemnego. Poszedł po cichutku do kuchni, tak by jego kroki nie obudziły rodziców. Sięgnął po swój ulubiony kubek, nalał do niego wodę i wypił. Potem usłyszał, że burczy mu w brzuszku i poczuł, że jest głodny. Wyciągnął więc płatki owsiane, zalał mlekiem, dodał odrobinę miodu, orzechów i jagód. Następnie odłożył wszystkie składniki na miejsce, otworzył balkon, usiadł na krześle i jadł śniadanie, patrząc na poranne niebo. Spędzał tę chwilę sam, bez pośpiechu, rozmów i towarzystwa rodziny. Tylko on, wiatr i ptaki. Kiedy obudziła się mama i wyszła z sypialni, bardzo zdziwiła się, że Karolek już nie śpi. A chłopiec, gdy tylko zobaczył mamę, zawołał. Dzień dobry, mamo! Zjadłem właśnie śniadanie. Zrobiłem je sobie sam. I wtedy mama zobaczyła na jego twarzy promienny uśmiech. To był uśmiech kogoś, kto właśnie po raz pierwszy zrobił coś zupełnie sam i był z siebie bardzo dumny.
Ciekawostka dnia. Czy wiesz, że najczęściej pamiętamy te dni, w których zrobiliśmy coś po raz pierwszy? Zadanie. Zrób dzisiaj coś samodzielnie. Może też przygotujesz śniadanie albo podlejesz rośliny, albo posegregujesz książki lub kredki. Zabawa. Stwórz rysunek, który będzie przedstawiał twoje ulubione wspomnienie. Jakiś bardzo miły moment, który chcesz zapamiętać na zawsze. Może to twoje urodziny, albo pierwszy mecz piłki nożnej, a może wycieczka w góry? Czasem najwięcej radości daje to, co robimy sami po raz pierwszy, nawet jeśli wyjdzie nam coś niezgrabnie. Bo nie zawsze liczy się efekt końcowy, ważne jest już samo działanie i chęć spróbowania. Do usłyszenia jutro w siódmym dniu wakacji. Miłego dnia!